Pracownia Serologii Transfuzjologicznej z Bankiem Krwi znajduje się w budynku M na trzecim piętrze. Funkcjonujemy na terenie naszego szpitala jako samodzielna, odrębna jednostka. W pracowni zatrudnionych jest 15 pracowników, 9 diagnostów laboratoryjnych, 3 techników analityki medycznej oraz jedna pomoc laboratoryjna. Do głównych zadań Banku Krwi należy przede wszystkim gospodarka krwią i jej składnikami oraz całodobowe zabezpieczenie pacjentów w krew i jej składniki, a do najważniejszych zadań należy przechowywanie składników krwi, aby zapewnić odpowiednią ich jakość. W tym roku wydaliśmy już ponad 6900 jednostek koncentratu krwinek czerwonych, 2200 jednostek osocza świeżo mrożonego oraz 400 jednostek krwinek płytkowych.
Posiadamy dwa analizatory w pełni zautomatyzowane, na których wykonujemy badania serologiczne. Posiadamy urządzenia chłodnicze, w których przechowujemy odczynniki diagnostyczne, krwinki wzorcowe ze znaczkiem CE, służące do wykonywania wszystkich badań. Do głównych zadań pracowni serologii transfuzjologicznej należy przede wszystkim oznaczanie grup krwi u pacjentów i biorców krwi, oznaczanie układu AB0 i układu RH, oznaczanie grup krwi u noworodków, wykonanie badań przedtransfuzyjnych u pacjentów, wykrywanie przeciwciał odpornościowych u kobiet ciężarnych. Wykonujemy również badania kwalifikacyjne kobiet po porodzie RHD ujemnych do podania immunoglobuliny anty-RHD oraz wykonujemy również wstępne badania kwalifikujące matkę i dziecko w kierunku konfliktu serologicznego oraz badania w kierunku anemii autoimmunohemolitycznych. Jeżeli chodzi o ilość badań, jaka rocznie jest wykonywana w pracowni serologii transfuzjologicznej, jest to mniej więcej około 10 tysięcy badań oznaczenia grupy krwi, około 1200 badań wykrywania przeciwciał odpornościowych u kobiet w ciąży oraz około 5 tysięcy badań przedtransfuzyjnych u biorców krwi i jej składników.